Jaką niezwykłą katedrę dla siebie wybiera Jezus Chrystus Pan, aby ogłosić to, co dzisiaj usłyszeliśmy w Ewangelii. Ta katedra istotnie różni się od tych katedr, do których my jesteśmy przyzwyczajeni na tej ziemi, bo święty Mateusz Ewangelista pisze, że Jezus Chrystus wyszedł na górę i tam usiadł. A gdy przystąpili do Niego Jego uczniowie, otworzył swoje usta i nauczał. Ewangelista ukazuje Jezusa Chrystusa na górze, a góra w Biblii zawsze kojarzy się nam z tym, co jest złączone z Bogiem. Na górę udaje się Jezus Chrystus Pan w ten czas, gdy wybiera świętych apostołów, swoich apostołów. Na górze jeszcze raniej w Starym Testamencie Mojżesz otrzymuje 10 przykazań. Na górze Jezus Chrystus Pan głosi te błogosławieństwa, które my dzisiaj słyszeliśmy, i na górze Jezus Chrystus Pan wygłosi najbardziej doskonałe kazanie, mowę w historii całej ludzkości. Bo właśnie na górze Jezus Chrystus Pan ofiaruje samego siebie na krzyżu. I jako tron katedralny dla siebie wybierze nie jakiśkolwiek miękki i wygodny, pozłocony fotel, ale krzyż. Otóż, co my słyszymy dzisiaj z ust Jezusa Chrystusa? On, który ma władzę nauczać, który ma władzę mówić do ludzi i otwierać tajemnice Królestwa Bożego, gdy otworzył swoje usta, to nie zobowiązywał człowieka do niczego. Przypomnijmy, że Jezus Chrystus w ogóle zaczął swoje głoszenie od zachęty: nawracajcie się, bo przybliżyło się Królestwo Boże. A dzisiaj Jezus Chrystus Pan mówi do ludzi: błogosławieni jesteście. Błogosławieni ubodzy w duchu, którzy płaczą, którzy są cisi, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, miłosierni i tak dalej. Bracia i siostry, te błogosławieństwa, które dzisiaj słyszeliśmy, są fundamentem Królestwa Bożego, które głosi Jezus Chrystus Pan i którym Jezus Chrystus Pan jest.
Bo w tym Królestwie Bożym Królem jest właśnie Jezus Chrystus Pan. I Jego rządzenie w tym Królestwie, Jego królowanie jest takie odrębne od wszystkich królów na całej ziemi. Bo Jego królowanie nie polega na okazywaniu władzy, Jego królowanie polega na odwrót, na miłości i miłosierdziu. Gdy słyszeliśmy dzisiejsze błogosławieństwa, można było pomyśleć, że tymi błogosławieństwami Jezus jakby wszystkich ustawił na swoje miejsce. On jakbym dokonał tego, o czym będzie mowa, gdy będzie Jezus Chrystus Pan mówił o sądzie ostatecznym. Kiedy On wróci na tą ziemię i oddzieli prawicę od lewicy, kozłów od owiec, sprawiedliwych od niesprawiedliwych. Ale pozwólmy teraz sobie nieco zajrzeć głębiej niż takie powierzchowne słyszenie, bo przecież Jezus zachęca nas, kto ma uszy, niechaj słucha, i dlatego, aby pojąć i otworzyć samych siebie na te błogosławieństwa, aby nie lękać się tego, co Jezus Chrystus Pan nam dzisiaj mówi, trzeba zrozumieć jedno, że w tych błogosławieństwach może, a może nawet jest każdy, może być, a może nawet jest każdy człowiek. Dlaczego? Otóż nie tylko słuchajmy, ale i usłyszmy to, o czym Jezus Chrystus Pan mówi. On mówi: błogosławieni ubodzy w duchu. Kto jest tym błogosławionym, kto jest tym ubogim w duchu? Ubogim w duchu to jest człowiek, który nie polega na sobie, który nie buduje iluzji o swoim ja, który nigdy nie zgadza się z tym, że ja jestem samowystarczalny, że mnie nie trzeba żadnego Boga, mnie trzeba, ja wszystko sam poradzę. Ale który pełen siły, pełen mocy i zapału iść i czynić, w tym samym czasie dla Boga mówi: Boże, na próżno wstawać o północy, gdy nie ma Twojej pomocy. Na próżne są wszystkie moje starania i dążenia, jeżeli w nich nie ma, Panie, Ciebie. Jeżeli w nich nie ma Twojego światła, jeżeli w nich nie ma Twojej mocy.
Dlaczego powiedziałem, że w tych błogosławieństwach może być każdy człowiek? Bracia i siostry, my słyszeliśmy dzisiaj w drugim czytaniu z listu świętego Pawła apostoła do Koryntian, jak święty Paweł pisał, że Bóg wybrał właśnie to, co głupie w oczach świata, aby zawstydzić mędrców, co niemocne, aby mocnych poniżyć, co nie jest szlachetne, szlachetnie urodzone i wzgardzone, aby unicestwić tych, którzy mają samych siebie za wielkich. Jednak każdy człowiek gdzieś głęboko w sercu przeżywa to, o czym Jezus Chrystus dzisiaj nam mówi. Tak, my tworzymy maski i za tą maską wielkości czasem tak starannie chowamy swoją słabość, bo lękamy się opinii tego świata i lękamy się być tymi słabymi. Lękamy się być pokornymi i uznać swoją winę, bo w taki sposób lękamy się, że ten świat będzie uważał, że my nie jesteśmy takimi nikczemnymi, jesteśmy takimi słabymi. Ale bracia i siostry, całkowicie nie oznacza, że za tą maską człowiek nie cierpi, że ten człowiek, który włożył tę maskę i w taki sposób chce bronić samego siebie przed opinią tego świata, że ten człowiek nie płacze wewnątrz, że ten człowiek nie cierpi wewnątrz, że ten człowiek nie czuje się samotnym, że ten człowiek nie cierpi całkowicie. Możliwie cierpi jeszcze więcej niż ten, który o tym mówi, bo jest słusznie powiedziano, że podzielona radość powiększa się, podzielone cierpienie się pomniejsza. Jeżeli to cierpienie, ten smutek, on nie jest podzielony. Jeżeli człowiek tym wszystkim, nie tylko z innymi, ale czasem nawet i z Panem Bogiem nie potrafi się podzielić, to więc ten smutek i to cierpienie staje się dla człowieka ogromnym ciężarem. Aż takim dużym ciężarem, że człowiek nie może unieść tego.
Bo dużo ludzi, tych, którzy dzisiaj wyglądają nam złamanymi, tymi ludźmi, którzy zaczynają pić, zaczynają używać narkotyki, tych ludzi, którzy na pedestał stawią swój egoizm, swoje ja, więc bardzo często czynią właśnie z tego, że im bardzo boli. Że w tym bólu i w tym cierpieniu ludzie zostają samymi. Nie mają żadnej nadziei, bo gdy słyszymy dzisiaj, jak Jezus mówi, że błogosławieni, którzy płaczą, to więc całkowicie nie chce Jezus powiedzieć, że jedynie płacz jest przez Jezusa błogosławiony, że jedynie płacz jest przeznaczeniem człowieka. I nie o to chodzi, że człowiek się smuci, tylko chodzi o to, że człowiek ma nadzieję, a jeżeli tej nadziei on nie ma w ten czas, to staje się prawdziwym problemem. I właśnie nie mając tej problemy, człowiek jest krok od rozpaczy i do ten krok człowiek z czasem robi. Bogu dzięki i daj Boże, gdyby tego ostatniego kroku do rozpaczy człowiek nie zrobił. Ale człowiek robi. I w ten czas człowiek zaczyna sięgać do tego, co może w jakiś sposób oderwać jego od takiej bolesnej i smutnej rzeczywistości. I my mamy owoce. Tak wiele ludzi wybitnych, tak wiele ludzi, którzy mogą być dobrymi ludźmi, tak wiele ojców, którzy mogą być dobrymi i kochającymi mężami, dobrymi i kochającymi ojcami. Tak wiele synów i córek, które mogą być dobrymi dziećmi dla swoich rodziców, niestety, ale załamują się i zaczynają cośkolwiek używać, odchodzą od chrześcijańskich wartości, zaczynają budować i żyć iluzją i nareszcie pod tą iluzją, nie znalazłszy żadnej podstawy i żadnego fundamentu, całkowicie się łamią. Bracia i siostry, to wszystko, o czym teraz mówię, nie stanowi przyczyną dumy dla nas.
To nie może być przyczyną dumy dla wierzącego człowieka, aby on powiedział: nie, ja nie jestem takim. Ja jestem właśnie tym, o którym dzisiaj Jezus Chrystus Pan mówi. Bracia i siostry, nie śpieszmy wydawać takich wyroków, bo nie do tego my jesteśmy błogosławieni przez Jezusa Chrystusa. Nie do tego my jesteśmy powołani, bo naszym powołaniem jest, aby te błogosławieństwa, o które dzisiaj Jezus Chrystus Pan wygłosił, to więc stawali się fundamentem naszej wiary, fundamentem naszego chrześcijaństwa. Abyśmy właśnie z tym błogosławieństwem szli do ludzi i te błogosławieństwo ludziom głosili. Jeszcze jeden raz wróćmy do początku, do tego, że Jezus, gdy rozpoczyna swoje nauczanie, to nie idzie do człowieka, aby jego krytykować i potępiać. Nie idzie do człowieka, aby jego przekreślać. Nie idzie do ludzi, aby im mówić, jakimi są oni złymi. Nie idzie do ludzi, aby mówić, wkładać na nich ciężary. Ale idzie do ludzi z dobrą nowiną. A i tą najlepszą nowiną jest, że Bóg dał nową możliwość nawrócić się. Bóg dał nową możliwość wszystko zacząć od łaski Bożej. Bóg dał dobrą nowinę, która leczy nas z ran i Bóg do nas mówi: błogosławieni jesteście. Człowiek, który za wiele jest przywiązany do tej ziemi, za wiele patrzy w dół i nigdy nie patrzy w górę, z czasem zaczyna wierzyć w ten dół. I człowiek zaczyna zapominać, że Bóg chce dać jemu więcej niż tę ziemię. Bo na tej ziemi człowieka Bóg stworzył, ale nie dlatego, aby człowiek stał się tą ziemią. Przecież dlatego, aby na tej ziemi wszystko się nie skończyło, Bóg tchnął w człowieka swojego ducha. Bóg stworzył człowieka odrębnie od wszystkich innych żywych stworzeń na tej ziemi, nie tylko jako tego, który ma ciało, ale również jako tego, który ma ducha. Bóg chce dać człowiekowi więcej, niż my czekamy. Bo my czekamy szczęścia na tej ziemi, ale to szczęście, jakim wielkim bym ono nie było, to ono kończy się na cmentarzu. Na któryś czas tam zjawia się napis, tabliczka z naszym imieniem, z naszym nazwiskiem, czasem nawet z jakimiśkolwiek zasługami na tej ziemi. Tam zjawia się tabliczka, kiedy człowiek się narodził i kiedy człowiek przestał być na tej ziemi. Bóg prowadzi nas wyżej i dalej. Ku temu, co na tej ziemi się rozpoczyna, ale na tej ziemi się nie kończy. I dlatego On nam dzisiaj mówi, błogosławieni, abyśmy na tej drodze nie ustali i nie dali się być zastraszonymi. Bo niestety my jesteśmy tylko ludźmi na tej ziemi. I naturalną rzeczą, że czasem ten świat, który jest taki nielitościwy, świat, który jest taki głośny, świat, który nie umie słyszeć naszego zdania, który nie chce wsłuchiwać się w to, co nam boli i na czym nam zależy, tym nadmiarem informacji, nadmiarem zdań potrafi to wszystko zamknąć przed nami. Zamknąć przed nami wizję nieba. Zamknąć dla nas to, co rzeczywiście chce nam dać Bóg. Błogosławieni jesteście. Bracia i siostry, pamiętajmy, że te słowa nie są skierowane do aniołów. Błogosławieni jesteście, to my jesteśmy błogosławieni. Możliwie dlatego święty Jakub Apostoł w swoim liście zachęca nas: i wy jeden drugiego nawzajem błogosławcie. Bądźmy tymi ludźmi błogosławieństw Chrystusowych. Boże, na co dzień klejąc jeden drugiemu etykiety, dobry, zły, cierpliwy, niecierpliwy, kochający, niekochający, wierny, niewierny, bogaty, biedny, wykształcony, niewykształcony, mały, wielki, piękny, niepiękny. Może przestańmy to robić i pamiętajmy, że każdy jest błogosławiony. Amen.